Hi sisters! Siemano, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dopiero wstałem i czas zrobić śniadanie. Nie zwracajcie uwagi na mój fryz, bo wstałem i się jeszcze nie ogarnąłem. Dobra, w sumie, aby się ożywić. Tak! Moi rodzice kupili kawę. Dobra, a więc rzeczy, które będziemy dzisiaj potrzebowali. Będziecie potrzebowali chleba, masła i sera. Dobra, a więc lecimy z koksem. Będziemy jeszcze potrzebować talerza i noża.
Pamiętajcie, nie bawimy się ostrymi rzeczami.
Dobra. 4 kromki, 4 plastry sera, masło. A, jest jeszcze jedna rzecz, którą potrzebujecie mieć. Jest to takie oto ustrojstwo. Większość ludzi nazywa to tosterem, ale u mnie w rodzinie mówimy na to rożkownik. Nie pytajcie się czemu. Dobra, powiem wam czemu. Ponieważ po prostu te kanapki, które stąd wychodzą, o stąd, co nie, są w kształcie rożków. Widać, są takie w kształcie rożków i dlatego rożkownik, co nie? Teraz co będziemy musieli zrobić, to posmarować kromki masełkiem. Ja sobie akurat robię wersję wege, bo nie mam chyba szynki. Nie wiem, nie jestem wegetarianem, nie jestem. Kocham mięso. I like animals, but I also eat them. So I'm kinda conflicted. Dobra, jeszcze tą kromkę trzeba posmarować masełkiem. Dobra, wsadzamy. O Jezu. To są nasze tosty, zamykamy je. A ja sobie teraz zrobię kawę. Ogólnie powiem wam, że jest mi smutno. Tak, jest mi smutno, ponieważ już jutro kończą się strajki nauczycieli i idę już jutro do szkoły. W ogóle jak tam matura, kochani? Jak tam matura wam szła? Nie wiem, czy w ogóle jest ktokolwiek z moich widzów w takim wieku, że pisze maturę, ale dobra. Uuu, yes. Here's the motherfucking... Dobra, nagrzewam wodę, kanapki się robią. No właśnie, no to a propos tych strajków. Tak naprawdę wakacje się przedłużyły o miesiąc, co jest strasznie fajne, ale wiem o tym, że będę miał teraz taki zapierdziel w szkole, więc wątpię, żeby vlogi się pojawiały często. Wakacje będę starał się dodawać naprawdę jak najwięcej, bo lecimy po te 100 tysięcy, ja się nie poddaję. Wiem o tym, że może się w tym roku udać. Wierzę w to całym moim sercem. Więc jeżeli jesteś tu nowy, to subskrybuj kanał. Co dzisiaj w ogóle będziemy robić? Zacząłem dzień i pomyślałem sobie, że wyjdziemy sobie dzisiaj na deskę, bo jednak chciałbym fajnie spędzić ten dzień. Więc no, ja czekam, aż mi się tutaj wszystko zrobi. No, to więc tak, to jest nasze śniadanko. Ten, kto wymyślił sos czosnkowy, jest walonym geniuszem, bo naprawdę wszystko z sosem czosnkowym jest dobre. Okej, zjadłem. Słuchajcie, piję sobie teraz kawusie i w ogóle ja bym chciał teraz pójść do mnie do pokoju.
O mój Boże.
Ej, dobra, ja założę sobie bluzę. My life be like ooh, ah. Chcę wam pokazać to. Patrzcie, co dostałem od mojej siostry ciotecznej. I patrzcie na to. To jest lampka, który ma pilota. Jakie to jest ekstra, serio. Na maksa teraz świeci, co nie? Teraz mogę regulować, co nie? Teraz świeci najmniej. Ja to mam do kompletu z duszkiem. Znaczy, to nie jest podpięte aktualnie i to jest zarąbiste. Mam takie gadżety, a to niby wiecie, że nie wiadomo jakim graczem jestem. Ogólnie jeżeli chodzi o gry, to strasznie chciałbym mieć gogle VR. Wiem o tym, że gogle VR to nie jest tania zabawka, bo jakieś, nie wiem, te Oculus Rift czy jakieś HTC Vive kosztują z 4000. Na 18 poproszę o prawdopodobnie nowy komputer, no bo jak wiecie, no, z wcześniejszego funny montage z mojego starego zapisu live'a. Tam powiedziałem, że mam komputer z komunii, tak, nadal mam ten komputer z komunii i w ogóle, czajcie to, ja mam w komputerze takiego pendrive'a od internetu, rozwalił mi się i muszę zdobyć nowy, bo aktualnie przez to nie będzie live'ów na YouTubie. Tak, brawo ja. Ja chcę już wakacje. Ja naprawdę mogłem wszystko inne robić, tylko się nie uczyć. Kochani, jest aktualnie 8 maja. Jutro idę do szkoły. Uwaga, na YouTubie mamy 83 tysiące subskrypcji. Serio, 20 tysięcy w subskrypcji w marcu zdobyłem. Wy jesteście nienormalni. 20 tysięcy w ciągu jednego miesiąca. Przecież wiecie jakie to są przyrosty? Nawet ci najwięksi twórcy i w ogóle nie mają takich przyrostów, a ja nagle się kuźwa tutaj pokazałem, hej siema. Kupiłem sobie ostatnio książkę. Tak, ja kupiłem książkę, ale to nie byle jaka książka, tylko poradnik. Jak rysować postacie z kreskówek, kochani. Będę się uczył rysować. Patrzcie, mogę narysować atrakcyjną nastolatkę. O, taka atrakcyjna nastolatka, co nie? Co to jest? Przebieranie postaci, ty. Zakłopotany król. Zakłopotany król. Dzieciak z dżungli. To jestem ja, to jestem ja. Szorstki Rzymian. Zabawny cowboy. Trendy mama. What the fuck? To jest trendy mama. Ej, sorry, ona wygląda jak ta matka z Dextera. Ja sobie to kupiłem, bo chciałem się nauczyć rysować postacie. Mi nie zależy na tym, żeby rysować, wiecie, jakieś nie wiadomo jakie realistyczne portrety, niczym zdjęcie i w ogóle nie. Mój styl, już mówię wam jaki jest. Teraz proszę was o pomoc. Co to jest za styl rysowania? Jak się nazywa ten styl? Bo to raczej nie jest manga, to wygląda jak manga? Serio, ja totalnie nie jestem w tej mandze. Jedyne anime, które oglądałem, to Pokemony. Chociaż nawet nie wiem, czy Pokemony są anime. Nie no, to jest raczej japońskie, co nie? O, ale podobają mi się też tak, tego typu postacie. Na przykład to rysowałem wszyściutko ja sam z głowy. Jeszcze jedna rzecz, którą muszę wam pokazać, to mój case na telefon.
W ogóle właśnie, kochani,
Czy ktoś z was zarabia gruby hajs i chce zostać moim sugar daddy?
i kupić mi MacBooka Pro za 12 tysięcy. To jest mój wymarzony komputer. Że tylko PC-ty, bo nad nich się gra i w ogóle. Ja mało gram w gry, jeżeli ja kupiłem sobie specjalnie PlayStation, żeby grać na nim w gry. Ale jednak myślę, że tak czy siak na 18 poproszę PC-ta takiego gamingowego, czy jakiegoś takiego fajnego, który będzie potrafił zrobić live'a. Nie wiem, na przykład w przyszłości właśnie nagrać filmy, załóżmy z gier. Czy wy nadal oglądacie gry? Że ktoś gra w grę? Ja jakbym nagrywał gry, to starałbym się to robić w taki bardziej oryginalny sposób, co nie? Jeżeli dodam tutaj ankietę, to zaznacz, czy chcesz zobaczyć u mnie w przyszłości jakieś gry w moim wykonaniu, a w komentarzach możesz mi powiedzieć, jaka gra byłaby całkiem spoko do nagrania. Jesteśmy przy lokalnej zapiekarni. Bardzo dobre zapiekanki, bardzo polecam, jeżeli będziecie w Otwocku. Pamiętacie tą osóbkę? Okej. Pewnie, że pamiętacie.
No właśnie ja i moje plany życiowe mijają się, kurwa, żałosne.
Mam orężadę za 2 złote. Bardzo dobra. Taka butelka wygląda, jakbym pił piwo.
Ten, spod sklepu, pan Mietek.
Mietek. I co, jaką sobie zapiekankę zamówiłaś?
<laughs> Otwocką.
I make your bigger boobs.
To dla ciebie kwiat. Z okazji dnia...
Dziękuję bardzo. Z okazji dnia...
Nie powiem kogo. Da.
<laughs> Ja co?
Z megawężem 9.
Damn. Ogólnie widzieliście pewnie filmik mega, ten, jak pozbyć się tych Jehowych.
Jehowy.
Ja wierzę w Mega Wąż 9.
Gorąco.
On istnieje, to jest mój ziom. Bardzo ładna.
Że jak w zakochanym kundlu.
Nie. A jak ta czapka mi pasuje?
Jak Sebix.
No jak Seba. Nie, wolę tą. Gdzie jesteśmy?
Idziemy tam!
Dobra, idziemy. Witam was na Saharze.
Patrz, tam jest ścieżka w las.
Tam jest ścieżka w las, jedziemy tam? W sumie możemy, ej, bo czemu nie?
Widziałeś?
Nice.
Czy to zostało uchwycone na kamerze?
Ja bym chciał coś przeskoczyć. Plecak.
Telefon przeskocz.
Pewnie.
Piękne masz etui, naprawdę śliczne.
No wiem. Co robię? Dzień dobry.
Dzień dobry. Dawaj, skacz, ty idziesz pierwszy. Nie, na karetkę po teraz dzwonię.
No nie.
To ja. <laughs> Paweł Jumper. Nie to ładnie uchylone.
Czekaj, wezmę telefon, żeby zadzwonić na pogotowie. Dawaj! Pięknie!
Wyszło, kochani, Oli w moim wykonaniu.
Nie.
Zmęczyłam się już, o matko jedyna. Jednosekundowy.
Dawaj, manual. Manual, no już. Jak oni to robią? Jak? Z kamerą wśród zwierząt.
Oj, nie radzę sobie.
Na.
Wow.
Wow. To są już ostatnie momenty wolnego od szkoły i postanowiłem, że chcę wykorzystać ten czas jak najlepiej. Za chwilę do mnie coś przyjedzie i zobaczycie co.
Oh, that's hot. That's hot.
A więc okej, kochani, do mnie już żarcie przyszło i dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Walnij łapeczkę w górę, jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów. Jesteś tutaj nowy, subskrybuj kanał, lecimy po 100 tysięcy. Nara!